No i przyjechał, jak widzicie, styropian. Teraz to trzeba wpakować i działamy dalej. No witajcie. Godzina dziewiąta trzydzieści, o siódmej przywiózł pan styropian. Wyszło na tutaj na tą posadzkę na dwie warstwy sto szesnaście paczek. No i na wstępnie ułożone, tak jak tu widzicie. I będziemy dalej działać. Tu poukładałem paczki w takim trochę odstępie. Tu, jak zauważyliście, jest rozłożony wstępnie taki kanał metalowy wentylacyjny. On będzie przecinany. Tu będzie taki ten kanał wentylacyjny do zaciągania powietrza przez kominek. No i styropian gdzieś z jakiegoś części Polski. Nie pamiętam firmy. Jak znajdę, to Wam wkleję. Dosyć szybki transport. Pan pomógł rozładować na zewnątrz. No i teraz, teraz na razie wstępnie tutaj czeka. Niedługo będziemy tutaj wypuszczać otwory czy pod wyprowadzenie z kanalizacji. Tu wstępnie obrysowane są. I jak zostanie to wypuszczone i zrobiony ten kanał wentylacyjny, to, to będziemy układać pierwszą warstwę styropianu. A na pierwszą warstwę styropianu pójdzie woda, rury z wodą, i, a przed, przed rurami pójdzie oczywiście folia paroizolacyjna, później rury i na te rury pójdzie druga warstwa styropianu tego, a na drugą warstwę styropianu, jak, jak się domyślacie, też mata taka izolacyjna. No i na tą matę, na tą matę pójdą rurki, rurki do ogrzewania podłogowego.
A później posadzka. Także takimi etapami. Zapraszam do oglądania następnych części. Postaram się następne Wam zmontować, jak tylko znajdę chwilę czasu. Oczywiście na subskrybowanie kanału zapraszam jak najbardziej. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.